Siemanko, z tej strony Quba H D, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to trzeci odcinek z kariery Jakuba Grabowskiego jako menadżera Brighton Hove Albion. Wiem, cztery tygodnie, prawie miesiąc odcinka nie było. Nie będę się tu tłumaczył wam zbytnio. Byłem w tym... Nie będę się tłumaczył, a zaczynam się tłumaczyć. Byłem w tym czasie chory, nie miałem jakoś po prostu ochoty nagrywania tej kariery, ale teraz jest trochę czasu wolnego. Dlatego właśnie stwierdziłem, że czas w końcu wrzucić jakiś odcinek. No i dzisiejszy materiał zaczynamy od meczu z Leeds United. Też w tym odcinku myślę, że w końcu sobie zagramy jakiś meczyk. Też chciałem wam ogólnie podziękować za naprawdę bardzo, bardzo dobre przyjęcie dwóch pierwszych filmików. Dzięki za tyle wyświetleń, za tyle komentarzy, za tyle kciuków w górę. Naprawdę to dla mnie wiele znaczy i mam nadzieję, że pod tym odcinkiem będzie podobnie, chociaż się nie zdziwię, jak tu będzie troszeczkę gorzej, bo jednak prawie miesiąc odcinka, tak jak mówiłem, nie było. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli filmik Wam się spodoba, to właśnie możecie zostawić tego kciuka do góry, jakiś komentarz dla zasięgu, a ja przechodzę do meczu z Leeds United. Tutaj akurat zastos- zastosujemy szybką symulację i niestety nie opłacało się, nie opłacało się tego zrobić, bo zaczynamy fatalnie ten odcinek. Przegrywamy z Leeds trzy do jednego. Niezawodny Trossard ratuje nasz honor, że tak powiem. Ale poza tym, no po prostu fatalny występ i no nie tak sobie wyobrażałem początek tego odcinka w naszym wykonaniu. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie zdecydowanie lepiej. Teraz przed nami mecz z West Hamem. West Ham to jest bardzo silna drużyna, znaczy nie wiem, jakim idzie tutaj u nas, ale w rzeczywistości naprawdę radzą sobie genialnie. Także to może być naprawdę ciekawe spotkanie. W rzeczywistości są na siódmej pozycji i myślę, że to jest całkiem dobry mecz, żebyśmy sobie go zagrali. Chociaż zobaczę, z kim będziemy grać też kolejne spotkanie. Kolejny mecz gramy z Southampton, tutaj na rozkładzie Tottenham, United, także Chelsea, także kilka naprawdę ciekawych spotkań, ale ten mecz z West Hamem myślę, że sobie zagramy, bo widziałem, że tam troszeczkę narzekaliście, że praktycznie wszystko symuluję. Nie dziwię się, ale też ja po prostu wolę symulować szczerze karierę, nie lubię za bardzo grać z komputerem, ale dla Was mogę to spotkanie zagrać, także tak to wygląda.
No i myślę, że ten skład wyjdzie na mecz z West Hamem, chociaż Lamptey sobie odpocznie, bo chłopak jest troszeczkę zmęczony, zagra, zagra March, także tak to wygląda. Tym składem wyjdziemy właśnie na ten mecz z West Hamem. Będziemy grać na wyjeździe, a West Ham u siebie to jest naprawdę bardzo mocny przeciwnik, tak jak mówiłem.
Widzimy teraz podstawowy skład West Ham United. Nie ma co liczyć na to, że rzucą się odważnie na rywali. To nie w ich stylu, Jacku.
To prawda, zwykle cofają się za linię piłki całą drużyną i zostawiają rozgrywanie rywalom, licząc na jakąś przypadkową bramkę. Ale dopóki są wyniki, to kibice nie narzekają.
Jeśli chodzi o ekipę Brighton, pierwsza jedenastka wygląda następująco. Na papierze wygląda to na jeden pięć trzy dwa, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
Bramki, tu może być groźnie. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc szansa, by wyjść na prowadzenie. Sędzia kończy właśnie pierwszą tę piłkę. Nadal może być groźnie. Nie by...
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
O, chyba wpadnie! Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach.
Znowu są przy piłce. Elkeson teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Cieszą się piłkarze, cieszy i trener. Teraz wszyscy razem dają wyraz swojej satysfakcji. Bardzo miło się na to patrzy. Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać?
Trossard. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie.
No i niestety przegrywamy z West Hamem jeden do zera. To naprawdę był dosyć wyrównany mecz. Mieliśmy ogólnie moim zdaniem lepsze okazje, jak widzieliście, od West Hamu. Oni naprawdę oddali może i więcej strzałów, ale te nasze strzały, nasze okazje wydawały się być znacznie groźniejsze, groźniejsze, chociaż to expected goal jednak West Ham ma, West Ham ma zdecydowanie większe, bo ma trzy przecinek zero, my tylko jeden przecinek dwa, ale no, no moim zdaniem tutaj był remis na spokojnie do ugrania. Jest lekki niedosyt po tym meczu, no i szkoda. Przechodzimy do wywiadu pomeczowego, ale jestem naprawdę troszeczkę zmartwiony, bo ostatnio nasza forma zaczyna wyglądać słabiutko. To już drugi mecz z rzędu w tym odcinku, który przegrywamy. Jestem ciekaw, jakie pytania nam zadadzą, zadadzą dziennikarze. Jak wynik wpłynie, jak wynik ten wpłynie na pewność siebie piłkarzy? Mm, nie odbierze nam to pewności siebie na pewno, ale gdzieś tam wewnętrznie, tak jak mówiłem, no zaczyna, zaczyna być to niefajne, co się dzieje. W drugiej połowie Brighton próbowało wyrównać, ale nie potrafiło. Dlaczego? Dobrze graliśmy, ale czego zabrakło? Dokładnie, bo w obronie naprawdę do pewnego momentu spisywaliśmy się świetnie. Też fajne akcje mieliśmy, dobre okazje, no ale coś, coś tutaj zabrakło. Czy powodem waszego niepowodzenia jest popis, jaki w obronie dał Ogbonna? Wolę się skupić na elementach do poprawy, tak uważam. To już tyle z tej konferencji pomeczowej. Przed nami teraz mecz z Southampton. Mam nadzieję, że uda nam się tam odbić. Liczę tam w końcu na trzy punkty w tym spotkaniu. Tutaj raport zwiadowczy. No ten zawodnik wygląda całkiem ciekawie. Jego możemy podpisać. Ok, nikogo tutaj innego ciekawego nie widzę. Pascal Gross został sprzedany do F C Porto za siedem przecinek siedemset, siedem milionów siedemset tysięcy euro, także w porządku. Ogólnie Jakub Moder w tym meczu dał całkiem niezłą zmianę z West Hamem. Mógł tam nawet bramkę strzelić, gdyby, gdyby troszeczkę tutaj lepiej ułożył stopę, ale no fajną zmianę dał Quba i na pewno wezmę to pod uwagę, jeżeli chodzi o najbliższe spotkania. Southampton sobie radzi katastrofalnie w tym sezonie. No jak widzicie, nam raczej spadek nie grozi. Zobaczmy sobie w ogóle tabelę, jak to się wszystko prezentuje.
Na samym dnie Crystal Palace, na dziewiętnastym miejscu Southampton, osiemnaste Watford, no i Brentford też sobie cienko radzi. Potem jesteśmy my, ale mamy naprawdę ogromną przewagę. No, no umówmy się, bardzo mało, bardzo małe prawdopodobieństwo jest, że spadniemy do Championship. No ale jednak ja liczyłem na coś więcej w tym sezonie, na jakąś walkę o no taki, takie top dziesięć, top dziewięć, to byłoby naprawdę bardzo, bardzo fajne. No ale nic, pożyjemy, zobaczymy, musimy sobie jakoś radzić z tą presją, jaką mamy w tym momencie na sobie. Do składu myślę, że wróci Veltman w miejsce Janka Bednarka na to spotkanie i też dam zagrać od pierwszej minuty Kubie Moderowi. Tak to się prezentuje i mam nadzieję, że tutaj zgarniemy w końcu trzy punkty pierwsze, trzy punkty, trzy punkty w dzisiejszym odcinku, na to liczę, ale jeszcze przed nami konferencja przedmeczowa. Czy macie dość jakości, żeby, yy, czy macie dość jakości, żeby wrócić do gry? Zdecydowanie, ja w to wierzę, że my naprawdę jeszcze nie złożyliśmy broni w tym sezonie. Jesteście gotowi do następnego me- meczu? To kolejny mecz i tyle. No, podchodzimy do tego meczu jak do każdego innego. Ostatnio oglądaliśmy parę waszych świetnych występów. Nie wiem gdzie, ale w porządku. Czy zespół trzyma taką formę? Musimy zachować koncentrację, ale ja nie wiem, gdzie oni te świetne występy tak szczerze widzieli. Chyba że mówimy o rzeczywistości, bo tak jak mówię, w rzeczywistości Brighton sobie radzi genialnie. Mecz z Southampton sobie szybko przesymulujemy. I przegrywamy jeden do zera, moi drodzy. To naprawdę zaczyna wyglądać fatalnie. To jest katastrofa, co się dzieje. Trzy mecze w dzisiejszym odcinku, trzy przegrane, tylko jeden strzelony gol. Zarząd nam ufa, ale zaczyna mnie to niepokoić, tym bardziej, że zbliżają się naprawdę trudne mecze. Mecz z Tottenhamem, mecz z Manchesterem United, z Chelsea. Tutaj naprawdę mamy ciężki dosyć terminarz i coś nie gra, coś tutaj zaczyna nie grać w tej naszej grze. No i to już jest naprawdę niefajne. Coś trzeba będzie zmienić. Jeżeli tak dalej będziemy słabo wyglądać, no to ja się naprawdę zastanowię nad zmianą formacji, bo może po, po prostu jednak Ci piłkarze, których mamy, za bardzo nie nadają się do, gro, do gry właśnie taką formacją, choć wydawało mi się, że właśnie jest inaczej, że powinniśmy sobie dobrze radzić grając takim ustawieniem. Wracam Wepu w miejsce Kuby do składu, ale oczywiście Quba też jeszcze w tym sezonie dostanie swoje szanse. Na spokojnie, jeszcze go na pewno nie skreślam. Mecz z Tottenhamem też sobie szybko przesymulujemy. Trzymajcie kciuki. trzy do jednego. No jest katastrofa, jest naprawdę katastrofa. Ja się dziwię, że zarząd na, na ten moment nam dalej ufa, bo zaczęliśmy ten sezon fatalnie. Tak mówiłem, że ten spadek nam nie grozi, a teraz mamy tylko cztery punkty przewagi nad Brentford, także oj, trzeba tutaj mieć chłodną głowę, bo jest naprawdę ciężko. Dunk też jest zaniepokojony i mnie to wcale nie dziwi. Tutaj zarząd też zaczyna być nerwowy z tego, co widzę, ale oni chyba akurat z, z innego powodu. No nie wiem, nie wiem, nie chcę tak narzekać tylko, ale coś trzeba będzie w tej naszej grze ewidentnie zmienić, bo tak to nie może dalej wyglądać. Zastanawiam się, czy nie sprawdzić jakiejś innej formacji właśnie na ten mecz z Wolverhampton. W pierwszym składzie oczywiście zagra Bissouma, może Bissouma z Kubą Moderem, tak się zastanawiam nad takim ustawieniem. Trossard sobie odpocznie, ale to głównie tylko z tego powodu, żeby, żeby był wypoczęty na kolejny mecz, bo akurat to jest nasz najlepszy piłkarz w tym sezonie, co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. W obronie powiedzmy, że zagra Jan Bednarek z Veltmanem. Takim ustawieniem wyjdziemy na ten mecz. Ja liczę, że chłopacy sobie poradzą, że w końcu tutaj zgarniemy te wymarzone trzy punkty i troszeczkę się odbijemy. Zmiana formacji, wierzę, że to pomoże. Symulujemy to spotkanie. jeden do jednego. No w końcu nie przegrywamy. Coś ta zmiana formacji dała. Troszeczkę szkoda tego remisu, bo w osiemdziesiątej ósmej minucie straciliśmy bramkę, bramkę. Ten mecz był do wygrania, ale w końcu, w końcu coś tutaj się pozytywnego zadziało i urwaliśmy punkty Wolves, które jest naprawdę wysoko w tabeli. W tym sezonie sobie radzą całkiem, całkiem przyjemnie, a przed nami mecz z Manchesterem United i to na Old Trafford, także zapowiada się arcytrudny mecz, moi drodzy. Arcytrudny mecz się zapowiada i tutaj szczerze nawet nie liczę na te trzy punkty, ale fajnie byłoby się jakoś dobrze pokazać. Danny Welbeck, mu się kończy kontrakt, ale szczerze ja za bardzo nie widzę miejsca dla tego piłkarza, nie wiem, nie widzę sensu przedłużać, tak szczerze mówiąc, z nim kontraktu. Na mecz z Manchesterem United też postanowiłem zmienić formację. Gramy te, też z trójką z tyłu, ale jednak Lamptey z Cucurellą będą bardziej trochę wysunięci do przodu. Wierzę, że to przyniesie efekty. Jestem ciekaw, jak to będzie się prezentować. No, oczywiście United tutaj jest faworytem, chociaż jak zagrają tak, jak w rzeczywistości grają, no to my tu wygramy na sto procent, ale mówiąc już tak na poważnie, no fajnie byłoby to ten remisik, albo się chociaż dobrze pokazać w tym meczu. No, symuluję i trzymamy oczywiście kciuki tradycyjnie. I dwa do dwóch i o taki występ mi właśnie chodziło. Pięknie, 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 pięknie. Jadon Sancho dwa gole dla United, a dla nas dwa gole strzelił Trossard, czyli nasz najlepszy piłkarz w tym sezonie. No i jestem naprawdę dumny z chłopaków. O taki właśnie wynik, o taki rezultat mi chodziło. Pokazaliśmy pazur i cieszę się, że te y, zmiany formacji, zmiany lekkie w ustawieniu coś tutaj dały, bo jednak w końcu nie były to porażki, były to dwa remisy z naprawdę wyżej notowanymi przeciwnikami. Teraz przed nami ćwierćfinał Carabao Cup z Tottenhamem. Będziemy grać na naszym stadionie i myślę, że ten mecz również sobie możemy zagrać, tak szczerze mówiąc. Formacji nie będę zmieniał, jeżeli ona się całkiem nieźle sprawdziła. Możemy kilku piłkarzy jedynie wymienić w składzie. Janek Bednarek wróci do pierwszego składu. Jakub Moder zagra od pierwszej minuty z M W P U w środku pola. Na lewym, na lewym wahadle zagra Cucurella. Czy coś tutaj więcej zmieniamy? Może McAllister dostanie swoją szansę. I chyba nic tutaj więcej zmieniać nie będę. Ten skład wyjdzie na mecz z Tottenhamem w Carabao Cup, bo to jest taki jedyny puchar, który mamy szansę, tak szczerze mówiąc, wygrać albo cokolwiek, w, co, cokolwiek więcej w nim pokazać z naszej strony. Także tak to wygląda. Ten, ten skład wyjdzie właśnie na ten mecz z Tottenhamem.
Witamy Państwa serdecznie z The Amex Stadium, domowego obiektu ekipy Brighton. Zapraszamy na dzisiejszy mecz. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa mecz ćwierćfinałowy tych rozgrywek pucharowych. Zespół Brighton zmierzy się z Tottenhamem.
Przed nami ćwierćfinał. To już nie jest mecz sparingowy, ani nawet spotkanie fazy grupowej pucharów. Tu trzeba będzie pokazać wyższość na boisku. Innej drogi awansu do półfinału nie ma.
Number ten, Alexis McAllister. Number nineteen, Ivan Toney.
Jeśli chodzi o ekipę Brighton, pierwsza jedenastka wygląda następująco. Pora przyjrzeć się drużynie Tottenhamu na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Thank you for attending today's game at the Amex Stadium. Enjoy the match.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Harry Kane. Piłka krąży jak po sznurku. Wyczekują odpowiedniego momentu. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu.
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową, bramkarz.
Być groźnie. A teraz zagranie do Kane'a. Dobrze, pod polem karnym rywala. Cierpliwie czekają na okazję. Dele Alli z piłką. Przejął piłkę po centrze, udaremnił atak, ale jest tam rywal. No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien. Oj, długo będzie to rozpamiętywać.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale
Wrzutka piłki w szesnastkę. Wydawało się, że wybije piłkę. Da... Szansa, Harry Kane. I mamy bramkę. Prowadzą teraz trzema golami. Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma.
nie wolno tak.
Strata Tottenhamu teraz.
Bergwijn ma teraz piłkę. Nie do wiary, nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Kapitan.
Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła na takim poziomie właściwie są.
No i moi kochani, no co ja wam mam powiedzieć? No dramat, po prostu dramat. Tottenham nam pokazał miejsce w szeregu. pięć do zera dla drużyny Tottenhamu. siedem strzałów, pięć goli, posiadanie piłki sześćdziesiąt jeden, oni trzydzieści dziewięć my. Po prostu katastrofa i ja już naprawdę nie mam wytłumaczenia na to. Zdecydowanie, zdecydowanie tutaj Tottenham nas zmiażdżył i no nie tak to miało wyglądać. Ja tutaj liczyłem na jakieś zwycięstwo albo chociaż dobre pokazanie się, a nic nie zrobiliśmy drużynie kogutów. No i ja naprawdę podziwiam zarząd, że są dalej cierpliwi wobec nas i, i wciąż wierzą w nasz projekt. Ja naprawdę jeszcze broni nie złożyłem, ale taki mecz z Brentford teraz po prostu musimy wygrać, bo każdy inny wynik niż zwycięstwo w tym spotkaniu to będzie dramat. Nie zmieniam składu. Ci zawodnicy, którzy wyszli na mecz z Tottenhamem, dostaną szansę teraz Brentford. Ja wierzę, że oni będą tak wkurzeni na to, jak zagrali, że po prostu zmiażdżą to Brentford i symulujemy ten mecz. Ja tutaj chcę widzieć zwycięstwo. Wygrywamy dwa do jednego. Było ciężko, ale Toney, Toney w końcu się przełamuje i w końcu strzela. I to dwie bramki, także świetnie. I o taki wynik mi właśnie chodziło. Całe szczęście, że udało się tutaj wywieźć trzy punkty i troszeczkę uspokoić w końcu tę sytuację w tabeli, bo naprawdę zaczęło się robić gorąco. Jeżeli byśmy przegrali z Brentford, to ta strefa spadkowa byłaby na wyciągnięcie ręki, a tego oczywiście nikt z nas by nie chciał. Na mecz z Chelsea muszę kilka zmian w składzie przeprowadzić, bo niektórzy nasi piłkarze są jednak już totalnie, totalnie wyczerpani kondycyjnie. Oczywiście do składu wraca Bissouma w miejsce Kuby Modera, to samo się tyczy Trossarda. Czy coś tutaj więcej będę zmieniać? Chyba nie, szczerze mówiąc. Taki skład powinien wyjść na mecz z Chelsea. Ja tutaj oczywiście liczę też na dobre pokazanie się, tak jak w meczu na przykład z Manchesterem United. Też trzeba podkreślić, że Chelsea naprawdę słabo gra w tym sezonie. Oni są na dziesiątej lokacie, także jak na taką drużynę z takim budżetem jest to na pewno, na pewno yy, słabo. Czy skład pozwala myśleć o utrzymaniu wysokiego poziomu? Wszystko może się zdarzyć. Jak radzicie sobie ze zmęczeniem? Chłopcy dali z siebie wszystko na pewno w ostatnim meczu. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? Wkrótce poprawimy grę, ja w to wierzę, ale no też terminarz nam nie pomaga, bo teraz gramy z taką, z taką Chelsea, chociaż tak jak już mówiłem przed chwilą, to Chelsea jeszcze jest takie do ugryzienia moim zdaniem, chociaż no pożyjemy, zobaczymy, symulujemy spotkanie z Chelsea. jeden do jednego, tak jak mówiłem, Chelsea naprawdę zawodzi w tym sezonie i bardzo mnie to cieszy. Remis. My tutaj dobrze się pokazujemy z tymi drużynami z topu. United, Chelsea, jakieś remisy, a jednak, chociaż przegraliśmy z Tottenhamem pięć do zera, ale mniejsza, ale jednak też sporo przegrywamy w tym sezonie spotkań. Nie wiem dlaczego tak jest, ale cieszę się z tego remisu jeden do jednego z Chelsea. Jest to naprawdę dobry rezultat. I ostatnim meczem w tym sezonie będzie mecz z Evertonem. Po tym spotkaniu się z wami już będę żegnał. Też zaczęło się okienko transferowe. Opuścił klub Pascal Gross. Za wszystko mu dziękujemy i życzymy powodzenia oczywiście w F C Porto. Nasz budżet transferowy no niestety nie, nie wygląda za dobrze, szczerze mówiąc. Tak maksymalnie z tego można wyciągnąć trzynaście czternaście milionów euro, co mnie nie cieszy, bo no po prostu nie zrobimy za dużo wzmocnień za taką kwotę. No ale nic, jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, kogo bym tu w ogóle mógł kupić z takim budżetem, to oczywiście piszcie to w, komen-, w komentarzu. Zmiany na mecz z Evertonem, bo Tarkowski to już ledwo w ogóle stoi na nogach. Do składu wróci Quba Moder. Niestety nasz atak jest totalnie zmęczony, także musimy wyjść naszymi rezerwowymi napastnikami, a to, a to za dobrze nie świadczy. Szczerze nawet nie wiem, czy nie zagram po prostu Trossardem w ataku i to już będzie lepszy pomysł, tak mi się wydaje. Czy coś tutaj więcej zmieniam? Chyba nie. Chyba taki skład wyjdzie na mecz z Evertonem. To również nie będzie łatwe spotkanie, ale wierzę, że uda się jakiś punkcik też drużynie The Toffees urwać.
Także symulujemy ten mecz z Evertonem, ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. I wygrywamy dwa do zera. Welbeck dwie bramki, także taki niespodziewany bohater. Welbeck, który, któremu kończy się kontrakt, daje taki sygnał. Panie trenerze, pan we mnie wątpił, a tutaj dwie brameczki, arcyważne bramki, bo w końcu wygrywamy kolejny mecz. Jesteśmy w lidze ostatnio niepokonani, także troszeczkę ta sytuacja się, jeżeli chodzi o ligę, poprawiła, co mnie oczywiście cieszy. Ja już Wam, kochani, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do następnych filmów. Piona!